O moje kreski, czerwone słoneczki, anioły pinają moje kochaneczki. O moje kreski, cztery propagie nieba, która panna spojrzy, będzie jedna Krakowiak się spija, w króla Kraka, posłuchajcie wszystkie, słońce Krakowiaka. Fenomeno słońce świeci, jakieś wojsko nieba leci. Zdaje mi się, że strzelają, ziemię ogniem zapalają.
Jak dawniej było, niech i teraz będzie. Proszę o krzesło, na którym król Herod usiędzie.
A ty, Kuba, Bartek, Stachu, bo odnione za wielkiego strachu. Oto byś sport, tego grzeczny. Czy ci się fortuna nie zdaje? Kuba, zostawiaj go Kubą.
To ty blisko, tysiąc złotych świcą, a to się zdaje, że słońce świeci o północy, należy tam spokój spali Ewangelii.
Szczęśliwi ziemianie, nie smućcie się tak wiele, bo tak powiem, tak wielkie wesele. W mieście Dawida Chrystus się narodził, jako Pan Zbawiciel, gdy nam oswobodził. Tam do miasteczka czem prędzej biegajcie, to stanowcie one wszyscy oglądajcie. Znajdziecie niemowlę, w żłobku położone, pieluszki powite na sianku złożone.
Bóg ci zapłać, Janiele, ześ nam dopowieścią, Jehowa tutaj skarbu nie wiedział.
Skąd reszta chłopy zeszli do tej szopy?
Janioł do mnie pochodzą. Szukać Boga rozchodzą.
Biała gwiazda płonęła.
Nad tą stopą stanęła. Radość stała się w swe.
To to Jezus umyślnie.
To jaśnienie serdeczne. I wesele na wieczne.
Czego rodzili się mnie puzowniki i krześle? Wej żołnierze poddani, pójdźcie do mnie hetmani, niech się halabardy wymordujemy musztardy. Moje punkty przysięgłe, wyrwnąć młodych starce i z dzieci wylęgłe. Ja król, ja karcę, po ulicach, domach, szopach, polach, pałacach, miecz podnieście nad krajem, bo mi państwo zadają.
Drogi cześć królowy, jadą dalekie, krainy do wody się kiedy, to do a taki głos dla graty złoto pozwoła dla króla Jezusa. Usuń dzieci spokój, królowie, jadą dalekie, pozwolują do tutaj kroku.
Jam król, jam Herod, ja potęga świata, do mnie przynależy cztery części świata. Słońce, gwiazdy, księżyc, ziemia, wszystkie firmamenta podnoszę. Wszyscy słuchają rozkazu mojego. Na mój rozkaz, na moje zawołanie, niech tu przede mną marszałek stanie.
Najjaśniejszy królu Herodzie, przybyli przeklęci ze wschodu. Proszą o łaskę widzenia wysokości i złożenia pokłonu wysokiemu rodu.
Jak zacne to osoby, proszę moje progi.
Witamy Cię, wielki Panie, znamy Twoje łańce zachowanie.
Witaj, król Herodzie, mój sąsiedzie mądry, jestem król Orientu, Kasper, wasal zbożny.
We mnie widzisz Melchiora, króla arabskiego i gwiazdarza swej wiedzy, bardzo uczonego.
Ja murzyn zbrojny, powracam z wojny. Wyrąbałem sto tysięcy, Bóg mi świadkiem, czy nie więcej. Przede mną ludzie uciekali, ręce i nogi łamali. Ciebie, król, zwyciężę. A jeśli nie przestaniesz Herodzie mordować, i na miecze ze mną musisz się spróbować. Gdzie jest znowu narodzony król żydowskich objawiony? Przyszli jemu pokłon dać, imię jego światu dać, bo wielki to Pan Bogiem się objawił nam.
Czy nie słyszałeś tej nowiny o narodzeniu się w Betlejem dzieciny, która ma moc i władzę na ziemi panować, a po śmierci w niebie ma królować?
Nie wiem, nie wiem, zaraz wam odpowiem, tylko swych mędrców zawołam. Sługo, masz mi kawałek Żyda rabina.
Żydzie! Żydzie! Król cię woła na pierwszy raz.
A ja mam czas, jak tak to pierwszy raz.
Żydzie! Król cię woła na pierwszy raz.
Idę, idę, chodź, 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 bo ty czosnkiem wysmaruję, rękę wycałuję, chodź, chodź, jeszcze kotletę, chodź, ale dobrze.
Żydzie, król cię woła na pierwsze.
Oj! Ten? Ten się woła?
Nie ten Żydzie.
Ten? Ten? Taki blady, to twarz mu blednie, głos mu rzednie, wypadają mu zęby przednie.
Nie ten Żydzie.
Ten?
Nie ten Żydzie.
A to pewnie ten, oj, jaki wyszwindolowany, o jaki wywindolowany. Ej, a słyszeliście o takich cudach? To ja słyszał w moim prawym uchu. To jest Żyd ma bułę na plecach, a Herod oryginał na brzuchu.
Żydzie rabinie, powiedz co gdzie się Bóg narodził.
Oj, But, a but się narodził, to jest król szewca na kopycie.
Co buty robi, to ja wiem. Ty mi powiedz, gdzie się Bóg narodził.
But? Bóg się narodził w lesie, chodź. Tylko tam ścinali, rąbali, a potem im drzewo chaty opalali.
Jakie drzewa w lesie rosną, też wiem. Ty mi powiedz, gdzie się Bóg narodził.
A Bóg, a Bóg rośnie w ogrodzie. My tam na niego gnój wozili, drogowali, potem my go w wory pakowali, no i tak jedli my Bóg, a potem my robili Bóg.
Żydzie, powiedz do mi grzecznie, gdzie się Bóg narodził, król żydowski.
Król? Tam król, tyś nasz król, no jak się nam narodził, to by się weselili, tańczyli, a takie my wino pili, to chyba nam to w dupę płaci.
Ej, to matka nie powiedz mi grzecznie, gdzie się Chrystus narodził.
No, od razu tak mówię. W moim, w moim piśmie tutaj napisali, to jest, że w Betlejem się Chrystus narodził. Idźcie więc wszyscy z weselem do miasta Judy z Betlejem, a wy go tam znajdziecie i mnie znajdziecie. Ja tam za wami przybędę i z wami go wielbił będę.
Oto jestem świata król tysiąca rzek, tysiąca pól. W moim kraju naokoło sto milionów ludzi schylało czoło. Sto milionów uniżenie spada, kiedy lud spada. A kto się śmiało zbliża, moc moja go poniża. Od południa aż do zmroku idę po krwi potoku. Jasność świata całego. Córo, właśnie zawołaj Żyda Rabina. Żydzie, król cię woła na drugi raz. Żydzie, gdzieś ty jest?
To jest z nami jak wściekły pies.
Żydzie, król cię potrzebuje.
Jak mnie, jak mnie oj tak bardzo potrzebuje, ojciec wiesz to.
Żydzie, król cię woła na drugi raz.
Ej! Dobra,
Żydzie, rabinie, powiedz to mi, ile jest dzieci w Jerozolimie.
po co ci to wiedzieć?
Będzie mnie wycinać.
Ile to jest? Jedno w Rzymie, drugie na Krymie.
Ja nie pytam, ile w Rzymie czy na Krymie. Ty mi powiedz, ile jest w Jerozolimie.
Jo i Socha, no i Locha to jest mocha. I dzieci słowo to jest piętnaście oko.
Dziewczynka dobrze policzy? Nie, no, licz to jeszcze raz.
Jo i Socha, no i Locha to jest mocha. I dzieci słowo to jest sześć oko. Ale to nie moje kury kaczki, dajcie, to nie moje dzieci. Hej, oddajcie mi dzieci, gdzie są moje dzieci? Oddajcie.
Nie bój się, królu, żadnej przeszkody, bo my stoimy u twojej głowy. U twojej głowy, zbrojni rycerze, niechaj rycerstwo trójmiast pobierze. Stoję przed tobą, najjaśniejszy panie, co tylko rozkażesz, wszystko się stanie. Aby pomordować dziadki w Betlejem, nie dasz pardonu, dziadcie Herodzie nikt nie zetnie strony.
Teraz rozkaz wydaję, swoi służy i dworzanie, na koń siadajcie i do Betlejem się udajcie. Tam wszystkie małe dziadki powycinajcie.
Wszystko wycięte, wszystko wyrąbane, jedenaście tysięcy na placu złożone. I twego synaczka ze świata zgładzono. Widzisz, Herodzie? Wielka twa wina. Oto główna twego syna.
Och, ty sługo niewierny, zdrajcą jesteś moim, jakżeś się śmiał zemścić nad syneczkiem moim. Głupia moja ambicja, że mnie do tego skłoniła, że mojego syneczka do grobu wpędziła. Wiem, że umrę, wiem, że zginę, wiem, że pójdę na piekielne męki. Niechaj sam zginę z własnej ręki.
Ufaj, grzeszniku, nie trać zbawienia, tylko se popraw swego sumienia.
O Herodzie, o trudniku, wielka twa wina dla twego syna, między gwiazdkami jest twa dziecina. Chciałeś trafić na Jezusa, Syna Bożego, ale cóż z tego, nie wykorzenisz go z Królestwa Niebieskiego. Ach, biada, biada mnie Herodowi, wielce utraconemu królowi, że ja takiemu złemu czasowi wpadł kłopotowi. Doszła mnie jakaś dziwna nowina, z mojej żałości wielka przyczyna. Narodziła się, pojawiła się przecudna dziecina. Rozmaicie też mówią, rozmaicie gadają, czy to prawda, czy też bają, że ma królować, Żydom panować. Tak mi powiadają. Sługo, możesz mi zawołać za rabina?
Żydzie, kurczę była na trzeci raz.
Oj! A który? A kto trzeci? O, jak mi tu sercem to przeleci! Oj, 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 oj!
Żydzie, kurczę była na trzeci raz.
Mów mi łatwo, mów mi życie, byle coś tego przyjdzie. Nie pozwolę. To jest tutaj tak wysokie, oj, progi, żeby se Żyd połamał, oj, wszystkie cztery nogi.
Żydzie, powiedz to mi proroctwo.
Oj. Przecie to jest gorzko.
Widzę, mów to proroctwo.
Przecie bo ja robiam gorzko.
Żydzie, powiedz to mi proroctwo.
Oj. Oj, proroctwa dlaczego się nie mówi?
A widzisz, ile tu jest gospodyń gospodarzy?
Ale widzę,
A idź na poproś parę groszy.
ale to zaraz się przejdę, bo ja zanim, zanim pójdę, to powiem, że jak się trochę pomodlita, to do piekła nie trafi. Trzeba słuchać rady Żyda, jak od śmierci się zbliża. Żyd może na masę troszki, tylko będzie tu pieniążki. Oni teraz zagrają i zaśpiewają ładne kolędeczki, no a mnie będzie tam stóweczki.
Dzisiaj Betlejem wesoła nowina, że Panna czysta, że Panna czysta porodziła syna. Chrystus się rodzi, a chodzi, a anieli grają króle, pasterze śpiewają, rycerze krzyżają, dobra, dobra, ogłaszają. Chrystus się rodzi, a chodzi, a anieli grają króle, pasterze śpiewają, rycerze krzyżają, dobra, ogłaszają. Maryja, Panna Maryja, Panna dzieciątko zwiastuje. I Ojciec Święty, i Ojciec Święty, to pielęgnuje. Chrystus się rodzi, na drogi, anieli grają króle. Pasterze śpiewają, rycerze zakreślają, dobra, dobra, ogłaszają.
Król Herodzie, a tak to jest, możemy pośpiewać.
A to śpiewajcie i tańcujcie.
Jak się Żydek narodził, to taką śpiewę narodził. Kładę do łóżka powodem, a my z łupinami, no i martwili się, martwili się, siedzi pod skarbami. Żydowski parkowy za stodołą kosą, to ja myślę, że mu trzy molek, pies na niego mruczał. Tam stodoło królicy jest, stary i stworzynie, a ona go tak do Niechaj będzie po kolędzie. Jedni zagrają, drudzy zaśpiewają, wszyscy na jedno się dają.
Tamte strony pola zielenią się zioła, przechodzi się za pani niebieskiego dwora, przechodzi się za pani niebieskiego dwora. Wzięła Jezusa za rączkę, prowadzi na łączkę, urwała mu kwiaty i daje mu rączkę, urwała mu kwiaty i daje mu rączkę. Wszystko się słyszeli, wszystko się widzieli, a teraz was tutaj wszystkich okolędujemy, a teraz was tutaj wszystkich okolędujemy.
Mości gospodarze, na szczęście, na zdrowie, na ten nowy rok. Żeby wam się darzyła pszenicka i groch. Pszenicka jak rękawiczka, żyto jak koryto. I Bóg, żeby nie był głód. I proso, byście nie chodzili boso. Żeby wam się szczęściło, darzyło na ten nowy rok. W każdym kątku po dzieciątku, a za piecem troje.
Niech słowo będzie, że nam żyją po kolędzie, daj mu Boże urodzaju, A panią na Jordaniu, hej nam, hej, hej nam, hej. Niego szkoda, czego będzie, że nas kryją po kolędzie, daj mu Boże, krótki dojdę i koniki niespokojne. Hej nam, hej, hej nam, hej. Gospodyni wesoł będzie, że przyjęła po kolędzie, a jej Boże masz ławeczkę i dzieciątko kolebeczkę. Hej nam, hej, hej nam, hej. Gospodarze wesoł będą, że przyjęli nas kolędą, daj Boże dobre lato i dobrego ziemia za to. Hej nam, hej, hej nam, hej. Nasza gospodyni z kuchni to mistrzyni, dam nam gorzołeczkę, my nie pogardzimy. Hej nam, hej, hej nam, hej, hej nam, hej, hej nam, hej. Za kolędę dziękujemy, zdrowia, szczęścia wędrujemy. Byście sobie długo żyli, zdrowi i szczęśliwi byli na ten nowy rok. Byście sobie długo żyli, zdrowi i szczęśliwi byli na ten nowy rok.
Oj, jeszcze ten rok. W nowym roku nie swędziało. Odpachamy tylko.
Nie było miejsca dla ciebie, żadnej gospodzie, narodziłeś się Jezu, a nie ukryj głowie. Kiedy do miejsca podszedłem, jako Zbawiciel na ziemię, kiedy świata niewoli, Adama plemię, nie było miejsca choć białe, góry słowa, przyszła szczęśliwą, a wysławione na grona. Nie było miejsca, choć miałeś, ogień miłości zapalić, i mękę najdroższą, jaką zagłady ocali. Mają przejawy, a tak historię miasteczka, Masło Moskwowy, szukać weszła, a dzisiaj drzewo drogi, tyle piękną katuszy, nie ma miejsca dla ciebie, nie jesteś człowiekiem duszy. A dzisiaj drzewo drogi, tyle piękną katuszy, nie ma miejsca dla ciebie, nie jesteś człowiekiem duszy.
Dziękujemy.